Siemanko, z tej strony Kamil Gameplay, a to jest drugi odcinek z serii Pingwin Pack 3. Grałem trochę poza kamerą, bo... Znaczy nie to, że grałem poza, tylko nagrałem fajny odcinek, ale wszystko się zwaliło, tak jak zwykle i no, nie stawiłem go, bo kto by chciał obejrzeć taki głupi odcinek, gdzie wszystko się lami, wszystko się psuje, więc no dobra, to zebraliśmy trochę rzeczy, no to idziemy w podróż. No, zebrałem trochę, no, potem zebrałem na odcinku trochę żelaza. No, odcinek nie trwał za długo, bo jakieś 10 minut, ale zebraliśmy trochę żelaza. No i przypaliłem, zrobiłem kilofy i miecz i żelazny napierśnik, no i mieliśmy się wybrać, poszukać czegoś nowego, ale wszystko się zwaliło. No ale dobra, może się na mnie nie obrazicie za to, że zrobiłem trochę bez was, ale dobra, kto to jest? Wild Horse. Ciekawe, czy będzie atakował. O! Królik, weź mnie nie strasz. Dobra, to idziemy dalej w podróż. Mówiłem, że w następnym odcinku może zrobię timelapsa z budowania domu. Tak, zbuduję sobie dom, żeby gdzieś mieszkać. O, jaka fajna panda! Jaki słodziak. To jest niedźwiedź? Z daleka wyglądał jak panda. Ciekawe, czy umie się bronić. <laughs> Ale fajne! Ja nie mogę, jak skaczę. No to razem skaczemy, no, no, no. I dedej. Zabiłem go, nie wiem po co. Pomyślałem, że coś dobrego dropnie, ale się myliłem. Co to jest? What? Ale epic. Ja nie mogę. Tam chyba będzie domek. Dobra, zawalczę z Big Cat. Big Cat, Big Cat, Big Cat. Dobra. A to bijemy go. A! Dobra, o ty, czemu mnie nie bije? Dobra. Big Cat zmienił stronę. Teraz jest ze mną. Mam pełny ekwipunek, muszę coś zrobić. Muszę gdzieś schować moje rzeczy, ale po co noszę drewniany kilof? No właśnie. Drewniany kilof jest zły. Ale fajne góry, serio. Taka ściana, taka pół, taka prościutka. Normalnie jakby ktoś sam budował góry. Takie idealnie Bione. O, trzeba to z góry zobaczyć. Wow, ja nie mogę, jeszcze tutaj takie idealnie proste. Wow. Kryształy z Minecrafta. Jak fajnie woda spływa, ja nie mogę. Uff, ale fart, zeskoczyłem do wody. Ja nie mogę. Ale mi się przyfarciło. Nie no, taki fart, że ja nie mogę. Jak teraz tam wbić? Dobra, będzie się budować, trzeba trochę. Dobra, to pokopię trochę kobla i zaraz tam wchodzimy. Jade Cliffs, czyli cliff, czyli cliffy. Cliffs, czyli cliffy, a jade, nie wiem, może niebezpieczne? Może. Za bardzo ja angielskiego nie znam, ale może zgadłem. No to idziemy dalej. Wbijamy na górę. Jesteśmy prawie na górze. No, to wbiliśmy na górę i widok będzie pewnie epicki. Tak epicki. Pierwszy raz używam słowa epicki w tej serii. Albo drugi, ale chyba pierwszy. No właśnie. Wow. Nie, za mała góra, żeby była taka trochę większa, albo bym trochę rozbudował. To taki fajny domek tam był. I tak sobie tam zrobić jakieś źródełko wody i skakać na bungee. Wow. A jaki widok. Piękny. O, to skaczemy na bungee? No to skaczemy na bungee. O kurde, jest. Uff, ale skok na bungee. O to chodzi. Adrenalina. Dobra, tam widziałam jakąś lawę. A to zaraz zobaczymy, co to ta lawa jest. O, lawa. O, kolejna panda. Teraz cię oszczędzę. Dobra, idziemy dalej. Dobra. O, Kitty, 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 Kitty. Bijemy się. Jak się rzucił. A. O, zielone kryształki. Chyba ziemne. Earth. Nie wiem dokładnie, jak to się wymawia. Dobra, co tu mogę wywalić? Dobra, to coś, to mi się nie przyda. O, dobra, kolejne grzybki takie fajne, z których wybiorę glowstone. Tam było żelazo. To wykopiemy trochę żelaza. No to ten odcinek może być krótszy niż poprzedni, bo nie chcę, żebym się stawiał 6 godzin, tak jak tamten. 15 minutowy 6 godzin. Troszkę sobie wyobrażacie, jaki ja mam wolny internet. Więc jeszcze? Ale jak lawa mi się przyda, to może zapamiętam. Albo zapiszę B, la, wa.
Wow, jaki fajny kolorek. Dobra, tu była świnia. Dobra, tu mamy jakąś jaskiń. Nie, fajna nawet. No to skaczemy, żeby miał wodę. Dobra, na 10. poziomie powinno być kolejne serduszko. O to mi chodziło. Jest, jest. Piąte serduszko. <gasps> Uuu, o, to trochę zabolało. Półtorej serduszka mi zabrało. Jak ma się pięć serduszek, to jest naprawdę dużo. No właśnie. Dobra, to oświetlimy trochę i kolejne zejście na dół. Dobra, wykopiemy trochę copper ore i w końcu możemy to wykopać? Możemy. To jest... Zaraz zobaczymy. Amber. Dobra, już jestem i idziemy dalej. No i tu mamy kolejne chyba fire shardy. Nie pamiętam dokładnie wszystkich nazw z Thaumcrafta. Dobra, surową wołowinę wywalimy. Tak, fire shard. Miałem rację. Dobra, tu mamy jakieś kości. Tak, tak jak myślałem, że czasami z tego wypadają kości. A czasami nie. Wow, ale fajne. Znowu te czerwone kreski. Kurde, w następnym odcinku ustawię nagrywanie na inny przycisk, bo kreski się włącza F9, bo mi ktoś doradził w komentarzu, ale F9 mam ale nagrywanie mam pod F9, więc mi się nagrywanie będzie włączać, więc przesrane. Ale dobra, tam jedna kreska nic nie przeszkadza. No, dobra, to idziemy dalej. A, dobra, bym zapomniał, że trzeba oświetlić, bo na filmiku będzie trochę ciemno i potem będą łapki w dół za to, że nie oświetlam, bo zawsze zapominam, bo jak samemu gram, to nie trzeba za bardzo oświetlać. Jakaś nowa ruda. Ciekawa jaka. Pewno nie tin ore, więc może... Co tu można wywalić? Dobra, nitkę jedną. Albo nitka może świecić. Dobra, to wywalę to. Pełne jedno. To jest ruda aluminium ore. To chyba też z Galactic Crafta jest. Tak mi się wydaje. Bo ten copper to też z Galactic Crafta, to też z Galactic Crafta. No. No to idziemy dalej. No to idziemy dalej i zbliżamy się do końca odcinka. No to idziemy jeszcze trochę pokopimy i będzie koniec. No to tu mamy znowu glowstone, a jednak nie. A tutaj? O, jest. I zawsze z tego jednak glowstone wypada. O, znowu to głupie. <gasps> A! Fajnie!
Ale lag, ale lag. Jeden FPS był. Dobra. Gdzie zginęliśmy? 224 metry stąd. No to ja dojdę na miejsce i tam się pożegnamy. No dobra, już jestem, dotarłem na miejsce, tam gdzie zginęłem. I idziemy dalej. Znowu te głupie kreski. I tu mamy lawę. I jakąś nową rudę. Fajnie. Fajnie. Lubię zagadki. I co tu można wywalić? No to może. O, nie, się na to się przyda. Co teraz mogę wywalić? Uff. Kurde. Dobra, siekierka. To jest Cinnabar Ore. To jest, jak się nie mylę, z Thaumcrafta. Szkoda, że straciliśmy 10. poziom, ale... Dobra, no to lajkujcie, subskrybujcie i cześć!